Witam Was na kanale Góralski Ogród. Jesteśmy w przyczepce kempingowej, w tak zwanej niewiadówce. Trzymam tutaj murarki, które kupiłam dwa tygodnie temu, tak no chyba już będzie dwa tygodnie. Troszkę murarki, kokony mu-, murarek. Murarki są to pszczoły, które nie zbierają miodu, ale za to są bardzo dobrymi zapylaczami i warto je zaprosić do swojego ogrodu. Te kokony no, w transporcie nieco ucierpiały, ja już nie będę ich przebierać, zostawię tak jak jest. Gdzieś w połowie kwietnia tak powinno się wystawić te kokony na zewnątrz, ale myślę, że ze względu na tą pogodę, którą mamy, tą wczesną wiosnę, to zrobię pewno to na początku kwietnia, jak w momencie, kiedy nam się kwiaty pojawią. Kupiłam również budkę dla ptaków, to dzisiaj akurat zakupiłam, jak byłam w sklepie w Brico. No i myślę ją gdzieś tutaj zawiesić. To już ostatni moment na wieszanie budek lęgowych, także jeżeli chcecie sobie też zaprosić ptaki do ogrodu, no to też proponuję jeszcze spróbować to zrobić. Tak więc zastanawiam się, gdzie ja to zawieszę. Kokony zostają jeszcze w przyczepce, bo mamy połowę marca. Były tej nocy była niska temperatura, było minus siedem, a jeszcze Wam pokażę, co kupiłam w tamtym roku, bo ta budka dla murarek, ul dla murarek, on już tutaj na działce był w tamtym roku. Myślałam, że mi się jakaś murarka wprowadzi, ale za późno zawiesiłam. Tam właśnie jest jedno bodajże, jedno, jeden kokon chyba jest tylko. To, co ja mam w tym ulu dla murarek, to są takie formatki. One są wygodne, bo można później łatwo wyciągać te kokony. No i już tutaj widzicie efekt. Budka zawieszona, ale popełniłam błąd, później się zastanowiłam, no przecież to nie może być na jednym drzewie. Dlaczego? No bo jeżeli mi tutaj się ptaki wprowadzą, na przykład sikorki, to sikorki lubią wyjadać takie murarki. Dlatego jest ta siatka zabezpieczająca, żeby właśnie ptaki nie wydziubywały tych jajeczek. Także to by było dzisiaj na tyle. Budkę będę musieć przenieść jednak w inne miejsce. A na dzisiaj to już koniec. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego filmiku.